Koziorożce, sierpień to miesiąc, który będzie wymagać od Was poważnego przedefiniowania relacji ze światem, zarówno pod względem materialnym, jak i duchowym. Ja nazywam się astroluiza i zapraszam Was na odczyt na sierpień. W nocy z 6 na 7 sierpnia Mars wchodzi do Wagi, to jest Wasz dom dziesiąty. Mars, planeta działania, wojny, determinacji, naszej wewnętrznej motywacji, wchodzi do Wagi, znaku swojego wygnania. Mars nie czuje się tam dobrze. Wasz dziesiąty dom to jest dom kariery, reputacji i autorytetu. No, nie jest to łatwe przejście, bo Mars nie czuje się komfortowo w dyplomatycznej wadze, ale dla Was może to oznaczać konieczność działania z większym wyczuciem w sprawach zawodowych. Możecie stać się bardziej widoczni publicznie, ale też bardziej narażeni na krytykę, jeśli nie będziecie brać pod uwagę opinii innych. Tutaj kluczem będzie równowaga między działaniem a dyplomacją. Zdecydowanie unikałabym impulsywnego forsowania własnej pozycji, zwłaszcza wobec autorytetów. 9 sierpnia będziemy mieć pełnię Księżyca w Wodniku w Waszym drugim domu. I jednocześnie będziemy mieć też opozycję Marsa w Wadze do Saturna w Baranie i do Neptuna w Baranie, który jest w koniunkcji z Saturnem. Ta pełnia oświetla oś pieniądze, zasoby, bezpieczeństwo, wskazując na moment kulminacji w sprawach zarobków, wartości lub samooceny. Nad czym pracowaliście przez ostatnie pół roku, jeśli chodzi o Wasze finanse osobiste, o Wasze poczucie wartości, Wasze talenty. Pełnia odbywa się w Waszym drugim domu. Pamiętajcie, że pełnia jest to opozycja świateł, więc mamy tutaj Słońce w ósmym domu, który jest o kredytach, o zobowiązaniach, również tych emocjonalnych, o wspólnych finansach. I mamy tutaj kontrast pomiędzy tym, co jest wasze, a tym, co jest wspólne. I na tej linii rozgrywa się ta pełnia. Jednocześnie mamy opozycję Marsa i Saturna, czyli między waszym domem dziesiątym a domem czwartym. Poważne napięcie między waszą publiczną rolą a takim prywatnym fundamentem. Ktoś może podważać waszą pozycję, może pojawiać się konflikt zawodowy, w którym najważniejsze jest bycie opanowanym i stanięcie może też przed wyborem, w co wolę inwestować moją energię, mój czas, w dom czy karierę. Ale nie bójcie się tego, to jest moment, kiedy nie walczymy o to, co jest moje, to jest moment, żeby to zobaczyć. Co jest moje, czy ja dobrze lokuję swoją energię, swoje umiejętności. Myślę, że to jest czas, kiedy dobrze jest też ugruntować swoją wartość, skoncentrować się nad tym, aby ją ugruntować i zadać sobie pytanie, czy naprawdę potrzebuję tego czy tamtego, by czuć się stabilnie. Ta pełnia może być trochę napięciowa, ale reszta miesiąca już jest dość, dość przyjemna. Więc jak przejdziemy przez tą pełnię, to powinno być z górki. 11 sierpnia Merkury rusza do przodu w Lwie, kończymy retrogradację. Jest to Wasz ósmy dom, także może to być pewnego rodzaju uwolnienie się z takiej mentalnej mgły, brain fog. Mogła ona dotyczyć u Was spraw podatkowych, kredytowych, intymnych, psychologicznych, wszystko to, co jest trochę takimi tematami tabu, których nie chcemy ruszać na co dzień. Zaczynamy widzieć wyraźnie, jak zarządzać wspólnymi zasobami, zarówno finansowymi, jak i emocjonalnymi. Bardzo dobry moment na to, aby podpisać umowę, dokończyć rozmowę o pieniądzach, które wcześniej być może gdzieś utknęły. 12 sierpnia mamy jeden z bardziej przyjemnych dni tego całego roku, <laughs> tak naprawdę, ponieważ mamy z jednej strony mamy sekstyl Saturna i Urana, to jest dopiero wstęp, impromptu, i on się u Was zadziewa na linii czwarty dom, szósty dom, ale tego samego dnia mamy koniunkcję Wenus i Jowisza w Raku, w Waszym siódmym domu. No, koziorożce, to jest naprawdę przepiękna koniunkcja. Zacznijmy może od tego lżejszego aspektu. Saturn w Baranie, w Waszym czwartym domu, będzie w sekstylu z Uranem w Bliźniętach w Waszym szóstym domu. Rzadki i wspierający aspekt. On mówi tak naprawdę o tym, że konserwatywne fundamenty rodzinne mogą wreszcie zgrać się z Waszym nowoczesnym podejściem do pracy lub zdrowia. Może będzie to remont, który ułatwi Wam życie, pomysł na remont, może jest to zmiana stylu życia w ogóle, która poprawi efektywność albo połączenie pracy z domu z większą strukturą w życiu prywatnym. Co tam sobie wymyślicie? Ja sama muszę powiedzieć od siebie, że odkąd mam biurko stojące, znaczy wiadomo, że biurko zawsze stoi, ale takie z regulowaną wysokością, gdzie mogę czasem przy nim stać i wprowadziłam też spacery <laughs> zamiast przerwy obiadowej, to o wiele lepiej się czuję i wpływa to zdecydowanie na moją produktywność. Może coś takiego, może zupełnie coś innego. Koziorożce, dajcie mi znać, co byście chcieli zmienić w sferze Waszych codziennych obowiązków, również Waszej codziennej pracy. No ale słuchajcie, przechodzimy już dalej, przechodzimy do tej wisienki tak naprawdę na torcie, czyli spotkania Wenus i Jowisza w Waszym domu relacji. No, czy może być lepiej? Nie. <laughs> Nowy związek?
Jak najbardziej otwierają się tutaj wszelkie wrota wszechświata, aby taki zaprosić do Waszego życia. Głębsze zrozumienie w obecnym związku? Jak najbardziej. A może pojawienie się kogoś, kto naprawdę widzi Waszą wartość. Jest to piękny czas pojednania, zawierania sojuszy, zaręczyn albo podpisania umowy z nowym klientem. Dobrze wykorzystajcie ten dzień, bardzo Wam sprzyja koziorożce, więc szczególnie w relacjach romantycznych, jak i biznesowych, bądźcie otwarci na kontakt z innymi, na kontakt z ludźmi. 22 sierpnia mamy wejście Słońca do Panny, Wasz dziewiąty dom, a 23 będziemy mieć nów w Pannie. Jesteśmy cały czas w temacie Waszego dziewiątego domu, jeśli mówimy o Pannie. Czas, by spojrzeć szerzej. Panna będzie oświetlała Wasz dom podróży, wiedzy, filozofii, wiary, nauki wyższej. Wasze myśli tutaj mogą zacząć się kierować ku nowym horyzontom. Może jakiś nowy kurs, może przygotowanie się do wyjazdu. Bardzo dobry czas na porządki w systemach przekonań, co Wam służy, a co Was tylko ogranicza. No i podczas nowiu zasiewamy nasze ziarno z intencją. Nowy początek w obszarach światopoglądu. Dlaczego nie? Edukacji, podróży. Nów na samym początku znaku działa jak otwarcie drzwi tak naprawdę do przejścia do, nie wiem, nowej klasy, nowego poziomu, jak sobie to nazwiecie. Jest to po prostu gotowość do przejścia do wyższego poziomu rozumienia świata. Świetny czas, aby rozpocząć coś związanego z duchowością, z nauką, albo nawet wydać własną książkę lub publikację. Dlaczego nie? 25 sierpnia Wenus wchodzi do Lwa, wasz ósmy dom. Planeta miłości, przyjemności, wartości przechodzi do waszego domu związanego z tym, co ukryte, wspólne, głębokie. Wenus w Lwie uwielbia być widziana i doceniana, ale tutaj robi to w sferze intymności, psychologii, transformacji, zasobów wspólnych. Możecie zapragnąć zbliżenia, które przekracza zwykłe granice relacji. Takie poszukiwanie czegoś, co Was odmieni, co Was przemieni. Również finanse partnera, partnerki lub wspólne inwestycje mogą stać się tutaj tematem numer 1 i pamiętajcie, że Wenus zawsze przynosi nam jakieś podarki od losu, błogosławieństwo, więc oczywiście dużo zależy od Waszego osobistego kosmogramu i tranzytów, ale myślę, że może to być dobry czas dla Was finansowo.
I to nie będą finanse pochodzące od Was, jakby z Waszej pracy. 27 sierpnia za to będziemy mieć opozycję do Plutona. Także kulminacja wcześniej rozpoczętych procesów. Pojawia się pytanie, kto ma władzę w związku? Czy relacja daje Wam siłę, czy Was kontroluje? Może także dotyczyć pieniędzy jak najbardziej. Na przykład zaciągania kredytu, spłaty długu, negocjacja z instytucją finansową lub partnerem. Bardzo taki transformujący aspekt. Może być konfrontacyjny, ale myślę, że pozwoli Wam odkryć prawdę o tym, jak zarządzacie zasobami i emocjami. Idealny czas na pracę z cieniem, na terapii, na rozpoznanie tego, co Was uzależnia i odzyskanie Waszej mocy, koziorożce. Już tak podsumowując, sierpień będzie dla Was miesiącem odnowy zasobów, zarówno zewnętrznych, czyli finanse, praca, jak i wewnętrznych, emocje, przekonania, Wasze granice. Wasz kompas moralny zaczyna się zmieniać i myślę, że macie szansę na zbudowanie mostu między tym, co tradycyjne, a tym, co nowe. Kluczowe tutaj będą relacje intymne i finansowe, Wasza wartość i Wasze zarobki, Wasze poczucie własnej wartości, Wasze zarobki, reputacja, działania publiczne, nowe idee, horyzonty, poszerzanie tych horyzontów. I myślę, że takie głębsze zrozumienie, gdzie chcecie iść w życiu i z kim. Jeśli podejdziecie do tego miesiąca z otwartością, to on może przynieść nie tylko przełomowe zrozumienie, ale konkretne zmiany na lepsze. I tego Wam życzę, <laughs> drogie koziorożce, powodzenia!